Cześć, cześć. Szybki, krótki vlog. pięć dni. Jeśli dobrze umiem liczyć, nie, pewnie już nawet nie całe. Zbliżamy się ku końcowi zbiórki w temacie projekt Być jak Raramuri. Wczoraj sypnęliście groszem, za co Wam serdecznie dziękuję. Pozdrawiam Henia z Rzeszowa. Mam naprawdę szczerą nadzieję i bardzo w to wierzę, że już niedługo w październiku w Krynicy osobiście wręczę Ci pakiet, a później w Komańczy przyniosę Ci po prostu jedzenie, zupę, herbatę, cokolwiek będziesz chciał. Co jeszcze, co jeszcze? Coś, coś miałem na myśli. A, już wiem, bo widzę, że to sprawa nie do końca jest jasna. Yy... Otóż, jeśli nie uzbieram stu procent, to nic nie dostanę. Więc spokojnie, wpłaciliście, nie udało się uzbierać, kasa wraca do Was. Yy, ale wolałem o tym powiedzieć, ponieważ yy, spotkałem się z pytaniami takimi, ok, jak Ci uda uzbierać tyle, to czy uda Ci się polecieć, prawda, i zrealizować ten projekt. No otóż nie, jeżeli uzbieram sto procent tak, jak nie, to nie. Więc tutaj jakby zasady są dosyć jasne i proste. W ogóle dzięki za wczoraj, za, <laughs> za sporo ciepłych wiadomości i przepraszam, jeśli wczorajszy wpis dla niektórych był smutny. Słyszałem różne opinie, dla jednych smutny, dla niektórych wzruszający wpis, w sensie vlog. No ale to dobrze, no, pobudził jakieś uczucia, emocje, to znaczy się, że byłem autentyczny, bo, bo staram się, po prostu jestem jaki jestem. Tutaj raczej trudno oszukiwać, nie jestem po szkole aktorskiej, więc no, to co mówię, to co, to co płynie ze mnie jest po prostu szczere tu i teraz. Nawet sam, sam widzisz, te vlogi nie są przycinane, po prostu to co, to co gadam, to później po prostu składam, wyrzucam. Niech się dzieje wola nieba, tak? Właściwie hasło dosyć aktualne i takie na miejscu, ponieważ raptem, nie wiem, z dziesięć kilometrów stąd, może nawet mniej w linii prostej, jest zamek, w którym po prostu rozgrywała się cała akcja zemsty Fredry, więc jakby co, zapraszam wciąż na wycieczkę biegową, wycieczkę za wsparcie projektu Być jak Raramuri. Polecimy również na zamek, więc to wszystko jest gdzieś tam przy okazji. No dobra, chyba kończę. Do jutra. Ahoj.